W dzisiejszym poradniku serii praktycznych porad pokażę Państwu, jak wykonywać kopię pliku danych programu Drzewo Genealogiczne. Plik danych to jest ten plik, w którym Państwo przetwarzacie wszystkie aktualne dane tekstowe związane z osobami, związkami, z relacjami pomiędzy tymi osobami, czyli to są dane tekstowe, takie jak imię, nazwisko, daty wszystkie, miejsca i tym podobne. I ważna uwaga, nie ma tutaj w tym pliku danych zdjęć, skanów dokumentacji, jak również monografii, biografii, życiorysów osób, związków i tym podobne. Te informacje są zawarte w osobnych plikach, które stanowią jakby podzbiory wszystkich danych, które przetwarza program Drzewo Genealogiczne. Są takie trzy podzbiory. Plik danych to jest właśnie ten, który tu Państwo macie aktualnie wyświetlony. Są to właśnie te informacje tekstowe. Drugi podzbiór to są multimedia, czyli zdjęcia, skany i tym podobne. I trzeci podzbiór to są monografie, te biografie, życiorysy osób i związków, drzew oraz miejsc. Dzisiaj zajmiemy się kopią samego pliku danych, czyli w moim przykładzie będzie to drzewo kropka D G. To jest taki plik, który właśnie mam nazwane dane, które wprowadzam do programu Drzewo Genealogiczne, drzewo kropka D G. Żeby wykonać taką kopię, należy wejść w menu plik, kopia danych i wybrać polecenie częściowa kopia danych, tylko plik danych, lokalna na dysku. Ponieważ wcześniej nie miałem ustawionego folderu, gdzie będą takie kopie składowane, przechowywane, teraz należy to zrobić i wykon-, wykonamy to, to polecenie, które tutaj widoczne jest na tym komunikacie, że aby użyć tej funkcji, ustaw katalog na kopię plików w ustawieniach programu. Klikamy OK. Otworzy nam się, otworzą nam się dane związane z ustawieniami programu. Wybieramy zakładkę Bezpieczeństwo danych i tu mamy właśnie możliwość ustawienia katalogu na kopie zapasowe pliku danych. Klikamy na ikonę tutaj na końcu tego pola. Teraz będziemy mogli tutaj utworzyć nowy folder na danym, powiedzmy, dysku, który wskażemy. Ja sobie zrobię na pulpicie. Zrobię utwórz nowy folder. Folder nazwę kopia D G. Jak sobie kliknę teraz w inny tutaj element, o, to mi się podświetli, mam zmienioną nazwę. Ważne, żeby teraz wybrać sobie tą kopię D G. Klikamy OK i proszę zobaczyć, na dysku C, na pulpicie mamy folder kopia D G. Do tego folderu, do tego katalogu będę chciał zapisywać, y, kopie zapasowe, kopie archiwalne, y, pliku danych.
Kliknę zastosuj. W tym momencie jest komunikat: utworzono kopię zapasową pliku z danymi. OK. Możemy sobie go podejrzeć. Proszę zobaczyć, to jest ten folder, który utworzyłem na pulpicie. Jak wejdę do środka tego folderu, mamy utworzoną kopię. I co ważne, drzewo to jest właśnie to moje drzewo D G, czyli nazwa pliku. Następnie rok, miesiąc, dzień, dwudziestego drugiego grudnia yy, bieżącego roku i godzina dziesiąta dziesięć. Jest to plik spakowany, skompresowany, tak żeby zaj-, zajmował jak najmniej miejsca w tym folderze, na który, do którego kierujemy wykonywanie kopii. Jeżeli teraz, proszę zobaczyć, zamknę i znowu wejdę w plik kopia danych częściowa, ponieważ już folder mam ustawiony, on jest zapamiętany w ustawieniach, bo zrobiłem to w, we wcześniejszym kroku, już od razu mam komunikat, że utworzono kopię zapasową pliku z danymi. OK. Jak zamknę program, wejdę jeszcze raz w kopię. Proszę zobaczyć, mam dwa. Jedne wykonane o godzinie dziesiątej dziesięć i teraz dziesiąta jedenaście. Tak też właśnie należy wykonywać kopię zapasową pliku danych.
Dziękuję i zapraszam do zapoznania się z pełną ofertą naszych aplikacji dla genealogów na stronie internetowej w w w kropka p l soft kropka p l.